Po sygnale.
Fajne drzewa.
Tak?
Cześć, nie gniewaj się, teraz rejestruję rozmowę, jestem u przyjaciół, nie gniewaj się mnie za to, ale musiałam się im pożalić. Na przykład jestem, wiesz u kogo i wiesz, gdzie mogę być, jestem tu sam na sam. Kamery mogą być jedynie w drzewach ukryte, wiesz jak to jest, czy nie?
Jaki przyjaciół jesteś na cmentarzu?
Tak, a gdzie niby mogę być u przyjaciół moich? Nagrywam to teraz, bo muszę nagrać rozmowę, moja rozmowa z Zemsty z Riderem. Rozumiesz, muszę oznajmić światu.
Ale gdzie ty jesteś, na Kiełczowie?
Na Kiełczowie jestem, tak, na Kiełczowskim.
Słuchaj, Flora, nie wkurwiaj mnie, wyłączaj tą kamerę, co ty miałeś być na Grunwaldzie, a nie na cmentarzu kiełczowskim.
Tak.
Co ty robisz? Dzisiaj ostatni dzień twojej pracy. Koniec jest twojej pracy.
Dobra.
Zrozumiałaś to? Wyłączaj tą kamerę. Ty miałeś sprzedawać.